Najczęściej albo niektórzy z Was zastanawiają się, co mogę zbadać na odległość. Otóż bardzo dużo. Po pierwsze, cały wywiad nie ma znaczenia, czy jest on zebrany na odległość, czy jeżeli siedzimy naprzeciwko siebie. W warunkach domowych, kiedy nie jesteście zestresowani, nie śpieszycie się i jesteście w swoim naturalnym środowisku, powiecie mi nawet więcej, więcej Wam się przypomni, jak oglądam dziecko. Można mi pokazać dziecko w kamerce i tutaj plusem tego jest to, że mogę poobserwować sobie dziecko w jego warunkach naturalnych. Dziecko nie jest zestresowane, nie jest w nowym otoczeniu. Bardzo często w gabinecie lekarskim dzieci płaczą. Źle kojarzą gabinet, raz, że jest im obcy, dwa, że nie lubią być badane, dotykane, szczególnie w wieku około 1,5 do 3 lat. Niektóre dzieci nie są w stanie tego zrozumieć i nie lubią tego. No i oczywiście kojarzą gabinet lekarski ze szczepieniami. Tutaj jak łączymy się online, one kompletnie nie kojarzą, co się dzieje, nie wiedzą, że to jest wizyta lekarska, więc zachowują się zupełnie naturalnie. Mogę obejrzeć wszelakie wysypki, zmiany skórne. No, zobaczyć można bardzo, bardzo dużo. Oczywiście ogólnie pediatra ocenia dziecko od wejścia do gabinetu, czyli ja oceniam sobie stan dziecka od momentu, kiedy włączycie kamerkę. To, w jaki sposób wygląda, jaki ma kolor skóry, jaki ma grymas twarzy, jak się bawi, co robi. Tych punktów jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. To w ogóle jest piękne w pediatrii, że właśnie dziecko jest zasadniczo bardzo naturalne, a my oceniamy je całościowo. Często martwicie się, no ale co ja mogę powiedzieć, nie osłuchując, bo bardzo często przychodzicie do lekarza po to, żeby osłuchał, bo dziecko kaszle. Tutaj sytuacja wygląda w taki sposób, że oczywiście cały wywiad, jak wyglądają pozostałe objawy poza kaszlem, też nam dużo wnoszą. Często jest tak, że po samym kaszlu jestem w stanie dużo powiedzieć. Oczywiście są takie sytuacje, kiedy osłuchanie jest niezbędne. I wtedy sama teleporada może nie wystarczyć. To zależy bardzo indywidualnie od sytuacji, ale są to tylko niektóre przypadki, a nie każdy. Często jest tak w gabinecie, kiedy dzieci przychodzą do mnie, że rodzice skarżą się, że dzieci bardzo kaszlą w dzień, w nocy. Po osłuchaniu stwierdzam, że nie ma zmian osłuchowych i w zasadzie dopóki nie usłyszę kaszlu, bardzo trudno mi jest dać dalsze porady i leczenie. A online można kaszel nagrać, można mi puścić, mogę usłyszeć dziecko w naturalnych warunkach, jak kaszle. Dalej wizyta online daje ogromne możliwości do diagnostyki kaszlu.